14 kwietnia odbyły się XV Powiatowe Zawody Drużyn Ratownictwa Medycznego PCK w Nowym Dworze Gdańskim. Uczestnikami byli uczniowie liceum ogólnokształcącego i zespołu szkół z Nowego Dworu Gdańskiego, a także pilotażowo najstarsi uczniowie Szkoły Podstawowej nr 1. Zawody obejmowały część teoretyczną, test i praktyczną, udzielanie pierwszej pomocy. Zwyciężył zespół szkół, a drugie miejsce zajęło liceum. Obie szkoły otrzymały fantomy ufundowane przez powiat nowodworski. Celem wydarzenia było promowanie zasad bezpieczeństwa i rozwijanie umiejętności udzielania pierwszej pomocy wśród młodzieży.